No, witejcie, moi roztōmili. Ci, co piyrszy roz mie widzōm, to do nich informacyjo. Jo sie nazywōm Leon Swaczyna. Jeżech frontmanym Ślōnzokōw Razem, a te filmiki nagrywōm skuli tego, bo trza zajmować stanowisko wobec tego, co sie w Polsce dzieje. I powiym tak, jak jo bōł młody, jeszcze, ba, nawet za bajtla, to mi sie trefiyło sprzedować wōngel, kery wykopoł łopatōm na glinioku, kery sie tam ôdkrył, kery bōł pōł metra pod ziymiōm. Jak jo bōł taki smarkaty, to łaziōł do sōmsiadōw na jabka. I jabek ci w Polsce było pełno. Choć kraj bōł biydny, ale tyn poprzedni socjalizm, kery żech sie urodziōł i kaj żech młodość spyndziōł, nojfajniejsze lata, niy bōł tak gupi i porōmbany jak je tera tyn eurosocjalizm. Wiycie, tak wyglōndo wōngel, przijrzyjcie sie, bo możno go już niy bydziecie mogli widzieć. Wōngel na Ślōnsku. Ślōnski wōngel. Taki, co jak bych tukej fojercojgym prziłożōł, to mi sie hajcnie. Niy zarozki, bo ôn musi dostać swojij tymperatury, ale jak go położa na fojera zrobiōno z drzewa, to sie zapoli. A jak go dōm do żeleźnioka abo inkszego kachloka, czy do kotła takigo, kerym sie ôgrzywo chałupa, to sie bydzie polił i to dobrze sie bydzie polił. Co prŏwda niykere gruby u nos wydobywały wōngel, kery mo za dużo siarki i tak richtig w dōma niy byłoby ekologicznie go spolać, ale na pewno bardzij ekologicznie jak hajcować starōm meblościankōm czy inkszym hasiym abo smrodym i robić smrōd sōmsiadōm. A dzisiej bydymy mieli taki smrōd. Bydymy mieli. Bo jedyn polityk padoł: „Panie, wōngla niy bydzie”. No niy bydzie. Bo jak sie pozawiyrało gruby, to niy ma go skōnd wziōńć.
Jeszcze sie go sprzeduje za granica, to niy ma go skōnd wziōńć. A tyn wōngel, kery przijyżdżo szifami, to pōnoć nawet sie polić niy chce. No niy wiym, wiela w tym je wszyskim prowdy, wiela co godajōm, ale to, co robiōm władze Rzeczypospolitej Polskij z naszym krajym, to woło ô pōmsta do nieba. Te władze powinny sie podać do dymisji. Wreszcie powinni rzōndzić fachowcy, a niy rozhisteryzowane histeryki, politologi, czy jeszcze jakeś inne niykōmpetentne ôsoby. Przecież ta ustawa, kerõ teroz zrobili, że wōnglym sie mo zajmować samorzōnd, to co mo zrobić? Iś do zogrōdka i nakopać, bo tukej u nos by tak szło. Ale w inkszych czynściach Polski już niy. Bo niy wszyndzie tyn wōngel je. A tyn wōngel, kery płynie pōnoć po morzach i ôceanach, żeby dopłynōł do Polski, i kery już tam w jakiś kōnsku przipłynōł, to trzeba prziwieźć do Pcimia, do Rzeszowa, do Zielōnyj Gōry i jeszcze tam, kaj go potrzebujōm. Potym trzeba go posortować, bo wōngel sie niy wydobywo już tak jak w 19. roczku, że sloz bergmōn, abo jak bieda szybiarz z kilofym i nakopoł kyncōw. Niy, wszysko to robiōm kōmbajny. A kōmbajn, jak to kōmbajn. Zgrzebowy transporter, jak to zgrzebowy transporter. Wiynkszość tych kyncōw rozdrobnio na pył. No ale żeby tyn pył sie niy hajsnōł, to na tym szifie trzeba go poloć wodōm. Coby potym wyglōndoł tak, to w telewizyji pokazujōm, że tam je taki szlōm. To tyż idzie spolić we dōmach, bo jeszcze niydŏwno, jakeś 20, 30 lŏt tymu, to ci, co niy mieli pijyndzy na kynce, to polili tym takim szlōmym, mułym. Niy? To nawet ze płuczki go brali, bo wiycie, kejsik to, żeby wōngel do dōm, to bōł ôpłukany z gruby. Sōmech taki woziōł, wiync bez to wiym. Wiym, jak wyglōndo porzōndny wōngel. I polōł żech takim wōnglym, jak żech miyszkoł na inkszym miyszkaniu niż teroz. Do pociechy powiym tym wszyskim, kerzy miyszkajōm we Zbiorowych budynkach, takich kaj je cyntralne ôgrzywanie, tak zwane miejske, niy bydzie wōm zimno. Co nojwyżyj bydzie wōm drogo, ale to już je coś, że niy zamarzniecie tyj zimy. Ale ci, co hajcujōm w żeleźnioku abo we dōmowych kotłach, przidōmowych, no to mogōm mieć problym, bo jak niy bydōm mieli wōnglo, to przimarznōm, a jak bydōm marznōńć, to bydōm polić wszyskim. Niy? Nojgorszym śmieciami. Już nawet ekologiczne bydzie tak zwano rakieta, czyli flaszka plastikowo zasuto trocinami i zalōno zepsutym ôlejym, abo ôlejym, kery już tam placki uwarzyli, to se go tam, żeby niy wyciepować, ino wleje sie i do żeleźnioka. Rŏz, dwa, taki żeleźniok je gorki, a nawet może wybuchnōńć. A ci, co bydōm prōbowali polić tym wōnglym, co im te samorzōndy przywiezōm, a niy bydōm wiedzieli jak, to mogōm go niy rozpolić. A jakby im to wyschnie i zrobi sie z tego pył, to mogōm nawet szpryngnōńć sie, w nojlepszym wypadku stracić ôwłosiynie, bo bydōm ôpolōne jak gynś na świynta. Teroz jeszcze jedna rzecz. Samorzōndy, zanim przywiezōm tyn wōngel na swoje ringi, no, na Frynclicie je taki dosyć wielki, zabetōnowany, bo Bürgermeister mioł takõ idea, żeby go zabetonować, żeby zlikwidować wszyske drzewa, krzoki, planty i tak dalij. Narobiōł betōn, no to tam pōdzie wysuć tego wōnglo i tam postawić woga i pohandlować. Ino to bydzie luty, zanim tyn wōngel sie znojdzie w tych samorzōndach w ôdpowiednij ilości. Rŏz, że samorzōndy bydōm musiały za tyn wōngel nŏprzōd zapłacić, a samorzōndy już niy majōm pijyndzy. To je ôstatni gwōźdź do truły samorzōndōw. Samorzōndy bydōm ino polegały na cyntrali, bo niy majōm, zmyńszyły im sie źrōdła dochodōw, co zrobiōł polnische Wirtschaft tak zwany. Wydatki wzrosły, bo szkoły trza ôgrzoć, żeby sie bajtle uczyli. Niy? Instytucje państwowe trza ôgrzoć, żeby sie uczyły, to tyż wszysko zdrożało, a dochody samorzōndōw spadły. Teroz wszysko, co samorzōndy ôpłacały czy dofinansowały, bydzie trza zawrzić. Ô, i przidzie Zbawiciel Wszechmocny z Warszawy i powie: „Jŏ tu teroz byda rzōndziōł podług mojymu”.
Podług mojymu. Niy mocie nic do godki, bo wszyske pijōndze jo biera i jo wōm byda tak dowoł, jak Unia dowo Polsce. Czekejcie sie, zrobiymy tyn ôbrŏzek nazŏd, żeby tam niykerzy wiedzieli, co z kim godajōm. Teroz pokoża wōm jeszcze jedna rzecz. Jabka. To jabko już niy je polske, bo je sprowadzōne z zagranicy, chociaż tyż w Polsce jeszcze sōm, ale ubywo produktōw rolnych w Polsce. Małe rolnictwo sie już wcale niy ôpłaci, te ekologiczne, take rodzinne. Już ino sroge rolniki, take, bo majōm po 300 hektarōw, 200 hektarōw, 100 hektarōw. To sōm te wielkoprodukcyjne, kere majōm wielke świniarnie i tak dalij, i tak dalij. Ale tyż sōm uzależniyni ôd kōncernōw, kere bydōm to ôd nich kupować. Ôni niy mogōm se robić, co ôni chcōm. Muszōm robić to, co im reskirujōm z zewnōntrz. Zaczynōmy być w gospodarce planowyj. A wiycie, kaj sie gospodarka planowo zaczyno? W socjalizmie. No i niestety jo stwierdzōm, że mocno lecymy ku socjalizmowi. No i muszymy szukać, czy niy ma kajś jakigoś ministra Wilczka, tego przysłowiowego, i premiera Rakowskiego, kerzy zaczli rzōndzić jeszcze za poprzednij kōmuny tak, jak sie nŏleży, czyli fachowo, a niy ideologicznie. Dziś ideologia sie liczy. Walka ze, no wiym, z Rusami, walka ze Niymcami, walka z LGBT, walka tam jeszcze z kimś. I wszyscy ino walczōm, a żŏdyn niy gospodarzi. Trza sie wrōcić do tego, żeby my zaś gospodarzyli, a przestali walczyć i brōń Boże sie niy brali za żŏdnõ wojna. I za żŏdnõ wojna sie niy chytejmy. Jak już mōmy sprowadzić czołgi i tyn, to niych ône nos ino brōniōm. A niych Pōnbōczek nos brōni ôd tego, żeby my sie wtyrkali w cudze wojny. No, bo teroz je tak richtig wojna Amerykōna, niy wiym z kim, czy z Chinami, czy z Rusami, czy z Rusami i Chinami na jedno. A że robiōm to do ôstatnigo Ukraińca. Ôby to niy było do ôstatnigo Poloka. Dobrze, że jo niy je Polok. Dobrze, że jo mōm kaj cipnōńć. Choćbych niy chcioł, bo mōj hajmat je tukej, na Ślōnsku. Posłuchejcie sie tyj pieśniczki, żebyście wiedzieli, że to je richtig przesłanie Ślōnzokōw. No to reszta sie go na internecie poszukejcie tego filmiku. Do juzaś z Pōnbōczkiym.